Cześć, witam wszystkich na moim kanale w kolejnym odcinku. Dziękuję, słuchajcie, że jesteście. Ja teraz jestem po lekarzu, odebrałam płytkę sobie z wynikami, byłam u neurologa na kontroli. Pani tam powiedziała, że są początki tam jakiejś małej degeneracji, że coś tam się zaczyna, ale nie jest to nic strasznego, ale muszę zacząć o siebie dbać, to znaczy muszę robić jakieś ćwiczenia na ten kręgosłup. Mi się to wszystko stało przez dźwiganie, prawdopodobnie przez dźwiganie małego, bo od tego czasu zaczęłam czuć takie bóle. Przez złą pozycję też, kiedy karmiłam piersią, to jestem tego pewna, że też to jest przez to. No i po prostu będę musiała się zabrać za jakieś ćwiczenia na kręgosłup, żeby po prostu mi to nie postępowało. Ja teraz jestem tutaj pod Netto. Miałam jechać do Lidla po pampersy, ale w sumie tu jest Rossmann i wejdę do tego Rossmanna po pampersy. Powiem wam, mały mój tak dużo pije, że co chwilę mu trzeba te pampersy przebierać i ja nie wiem, po prostu on w życiu te pampersów nie zużywał. Na niecały tydzień paczka pampersów nam starcza. <laughs> Bardzo, bardzo dużo teraz tego idzie. No i wejdę do Rossmanna i wejdę do Pepco, ponieważ ze wszystkiego mi wyrastają. Lilka po prostu tak ją pociągło do góry, że wszystkich getrów, kostki jej widać. Ale ja nie będę brała, bo jej niedawno kupowałam jakieś getry. Chciałabym coś dla Remika z takich cieńszych spodni, żeby miał po domu i żeby miał do spania też jako piżamkę, coś takiego. No bo wiadomo, on się szybko brudzi. No i nie ma, ma same takie grubsze spodnie. Nawet jak mamy po kimś, to takich cieniutkich nie ma, więc się rozejrzę za takimi spodniami. No i wejdę tutaj do Netto. Zobaczę, może później pokażę Wam, co kupiłam, a może nie. <laughs> Zobaczymy. Potem mają przyjechać do mnie rodzice, bo mama ma dzisiaj robić pączki, więc czekam z niecierpliwością.
Nie wiem, czy o tym nie wiecie, ale takie auto sterowania, jeśli ktoś myśli, to auto sterowanie nie są tylko dla chłopców.
Tak.
Tak, bo miała przyjść do mnie głowa lalki, powiedział, napisał ktoś z Chin, nie, bo to była z Chin. Ja potem miało przyjść do mnie auto dla LOL, takie, tam LOL można posadzić, ale w końcu nie, bo ostatnia
No. Nie było części, nie było części. Takie przeboje były. Co się dzieje?
nie było trzecie, ale jak może być takie małe auto?
Z jej prezentem były takie przeboje, że dopiero trzeci prezent jej doszedł zamówiony, bo dwa wcześniej nie, bo coś tam.
Ej, mama, on jest trochę zgniecony. Szukać, że to się ale mam nadzieję, że będzie w całości.
No, ale opłaca się kupować te rzeczy z Chin, bo szło to z 2 tygodnie? Bardzo szybko przyszło, a cena naprawdę o połowę tańsza niż w Polsce.
Patrzcie, ruszam, a dopiero jak na patrzcie, patrzcie. Czekajcie, patrzcie, ja trzymam, trochę zupełnie robię. No i patrzcie, to od razu jedzie.
Musisz się nauczyć sterować.
No właśnie muszę, ale tylko zegarkiem, bo padem potrafię, ale zegarkiem nie umiem.
A czemu ty tak krzyczysz? Powiem wam, że to jest fajna opcja z tym właśnie zabawkami chińskimi, bo tak jak mówię, ja Lice na początku zamawiałam taką głowę LOL do czesania z Chin i ona w Polsce normalnie kosztuje ponad 200 zł, a w tym z Chin przez Allegro kosztowała 100 zł. O połowę mniej. Tak samo było z autem LOL, tylko że akurat wszystkie te rzeczy jej nie przyszły, bo tam pan mi pisał, że nie może wysłać, bo brakuje części, drugi też coś tam się stało i dopiero teraz ta zabawka, te auto i naprawdę myśmy niedługo czekali na nią, bo niecałe 2 tygodnie i to samo, jest taka różnica w cenach, nawet głupie klocki Lego, jak patrzyłam Technic z Chin po prostu są ponad 100% tańsze niektóre, także naprawdę się opłaca. Lila się bawi. To auto jest szalone, no.
No, autka i się nie zawie.
Już pokazywała się, jak wyciągasz. No, a tu Remik koparką się bawi, tak? Od Jasia? A tu Lila autki. <laughs> To autko jeździ jak szalone i obraca się nawet. Nie? Na brzuch. No. I nawet przeskakuje progi, wyobraźcie sobie, fajne jest. Ojej! A teraz wiedziesz? Przeskoczy ten próg?
No, one nie raz przeskoczyło. A ten zobaczmy, przeskoczy. O, od chłopców. Od chłopców już przeskoczyło. Poczekajcie, bo to jest za...
Musisz się nauczyć ten sterować. No i patrz, i przeskoczył się, obrócił do góry nogami i też jedzie.
Remi! Ty masz super!
Fajne.
Fajne.
Ej, też jest takie, co się robi tak i tak. Ja wam pokażę.
Zegarek na sterowanie. No, wystarczy założyć na rękę i steruje się tym zegarkiem.
No, pokażę wam. No, pokażę wam.
Super sprawa.
A taci myślał, że to panem się steruje, a ja ręką. Jak normalnie się to założy i się na przykład jest włączone i tym zegarkiem się rusza, to od razu już tak robię. A tak do góry i na dół. Patrzcie, i teraz tak.
No.
I się potrafię w drugą stronę. A teraz bez tego. Czekajcie, Lucy zakończyła w górze.
Remik urzęduje w szufladzie twojej.
Patrzcie. Ej, patrzcie też.
Że Lila ma spóźniony prezent urodzinowy miesiąc później. Prawie, ale ważne, że jest zadowolona. <laughs> Ja dopiero ściągam z okien te ozdoby i spójrzcie, to są naklejki. One tak mocno się trzymają, że nie umiem ich zerwać. Mam nadzieję, że tylko nie będzie nic. O! Odbite na oknie, ale nie, nie ma. Jest dobrze, tylko ciężko się bardzo zrywa. Jestem teraz w pokoju u Lilki. Remik śpi, chcę tutaj trochę ogarnąć. Miałam zrobić clean with me z tym pokojem, ale tak jak Tadeusz powiedział, dość długo mi zajmuje bardzo długo posprzątanie ogólnie całego domu, bo <laughs> no on to robi szybciej, ale nie tak dokładnie jak ja. Ja lubię mieć wszystko posegregowane i tak dalej, więc pokażę Wam tylko, jak ten pokój wygląda. Jest po prostu tutaj Armagedon, ale u niej w pokoju to jest norma. Zawsze doprowadza do takiego stanu, kiedy <laughs> ja już po prostu muszę tutaj wkroczyć i posprzątać. To jest pokoik mojej córeczki, biurko. Nawet nie ma się gdzie tutaj uczyć na biurku. Jeszcze tu jest laptop, ale laptop będzie schowany. My tutaj korzystamy z tego laptopa, ponieważ pod biurkiem jest drukarka, z czego drukarka też nie chce wciągać papieru, coś się zepsuła. No i tutaj mamy oczywiście wszystkie jakieś gry na ziemi, kosz, tutaj Lego Friends, które jest nieposkładane. Te Lego Friends chyba będzie u chłopaków na biurku, bo oni mają bardzo dużo biurko i oni nie mają tyle ogólnie rzeczy w pokoju, zabawek, co Lilka. My remontując pokoje, daliśmy tam, zrobiliśmy tamten pokój chłopakom, ten Lilce i powiem szczerze, że żałuję teraz, bo niby tam są dwa łóżka dla nich, ale oni są rzadko u nas i mają mniej rzeczy ogólnie, mniej zabawek. Często coś przynoszą, ale zabierają ze sobą, a Lilka ma po prostu Tak, mnóstwo zabawek i takich małych pierdółek, nie? Jak to dziewczynki, dla lalek choćby, że po prostu jest tego multum i mogliśmy pokój chłopaków zrobić tutaj, a jej tam, no ale teraz już za późno, trudno, jakoś przynajmniej do tego wieku do nastolatki będzie musiała jakoś wytrzymać. Na przykład ma taki pojemniczek. I w pojemniczku ile jest rzeczy. I tu mamy takie małe, na przykład do lalki Barbie, co ma restaurację, typu mąka, jajka, cukier, jakieś płyny, lustereczka małe, takie z tego też, z Playmobila, to też jest z Playmobila, takie bardzo drobne rzeczy, żeby to się wszystko nie pogubiło. To właśnie talerzyki trzymamy w takich pojemniczkach. Ja wierzę, że to ma być zawsze uporządkowane, chociaż ona sobie do tego domku gdzieś tam wciska. Ale jeszcze się nie zdarzyło dzięki temu, żebyśmy coś pogubiły. To jest naprawdę fajna sprawa, żeby tak w takich pojemnikach trzymać rzeczy. My mamy jeszcze takie pojemniczki na buty dla lalek, na czapki, korony, takie rzeczy do włosów dla lalek. I jeszcze jedno mamy też z jakimiś tam akcesoriami. Oczywiście ubranka też mamy osobno w piórniku. Ja to pokazywałam chyba przy okazji, jak porządkowałyśmy lalki w filmiku, tak. Bardzo fajna opcja, także jeżeli ktoś ma małą córeczkę, to naprawdę polecam takie rozwiązania. Myślę, że potem jak Remik już będzie większy, to po prostu przy remoncie zrobimy jemu pokój tutaj, gdzie jest Lilki, a Lilce zrobimy tam i on najwyżej będzie wtedy dzielił pokój z chłopakami, albo tam, albo je zostawimy tutaj, a tam, gdzie jest pokój chłopaków, po prostu wciśniemy jeszcze gdzieś rzeczy Remika. Tam jest mało rzeczy, tak jak mówię, więc spokojnie by się to zmieściło. Zobaczymy. To jeszcze wszystko będzie modyfikowane i będziemy nad tym myśleli, co, gdzie, jak <laughs> poukładać i poupychać. Ale tak jak mówię, na pewno jak Remik podrośnie, będzie już spał sam, to będzie miał pokój razem z chłopakami, bo ten pokój praktycznie od chłopaków jest rzadko wykorzystywany, mało kiedy. Tadeusz jak ma nocne zmiany, przyjdzie, no to tam wtedy śpi, bo tam nikt nie wchodzi mu i tam ma się najlepiej wyspać. Tak, biurko już od Lilki prawie ogarnęłam. Tu mam jeszcze jakieś rzeczy. Z tym, że tu do tej szuflady, ona tutaj miała wcześniej słodycze, jakieś tam rzeczy. Będę dawała rzeczy z tutaj, z tej szufladki. Ona jest mała. Tu ma rzeczy takie plastyczne i one się tutaj nie mieszczą. Więc je damy do tamtej szufladki.
Te autko nazwałam Lusia, wiem, że to jest dla chłopczyków, ale chciałam te autko.
<laughs> Tak to wygląda. Pościskane jest troszeczkę, a Lila naprawdę dużo tego ma. Tutaj mam takie drobniejsze rzeczy w pojemniczkach.
No i tutaj świeczuszka na górze, pomarańczowa serwetka, bo już nie miałam różowych, mi się skończyły. Tu są takie plamki na tych meblach, ale myśmy te meble mieli z odzysku na OLX-ie.
To moje.
Kupiliśmy za 200 zł całe meble, plus jeszcze była kanapa, która stoi w przedpokoju u nas. Tutaj Lila ma tablicę korkową. <laughs> I na dole jest drukarka i na razie laptop tam.
Mam to. Mama jest troszkę chora, więc to będzie tylko jeden na razie dodany odcinek, bo <laughs> nie w ogóle nie wiem, co powiedzieć, bo coś miałam do powiedzenia wam, a ja już normalnie zapomniałam. No wiecie jak to.
Chodź, Lila, pokażę ci małe rybki.
O właśnie, pokażę wam rybki.
Chodź.